To było nasze główne założenie na ten mecz, żebyśmy oprócz tych taktycznych, żebyśmy czerpali z tego przyjemność i dziewczyny no, potrafiły to zrobić, pomimo tego, że ten pierwszy set nie weszliśmy najlepiej w ten pierwszy set i humory były takie popsute, bo dostaliśmy tęgie lanie, a wstaliśmy i odbudowaliśmy się swoją dobrą grą i czerpaniem przyjemności z tej gry.
No właśnie, po pierwszym przegranym secie nie zabrakło tej wiary w zwycięstwo, że można te losy odwrócić tego spotkania.
No na pewno wiedzieliśmy, że mierzymy się z bardzo mocnym zespołem, który aspiruje wysoko i że musimy tutaj położyć dobrą jakość gry i cierpliwość i odzyskać skuteczność w ataku, bo tego nam najbardziej zabrakło w pierwszym secie.
Skuteczność w ataku, ale dzisiaj też chyba kluczem była między innymi zagrywka, bo dzisiaj ta zagrywka była taką, jaką byśmy chcieli oglądać.
Tak, ta zagrywka była i to była w bardzo ważnych momentach i no, chwała dziewczynom, trochę przyłożyliśmy w tym tygodniu z tą zagrywką, bo wiedzieliśmy, że zespół z Radomia bardzo dobrze przyjmuje i odrzucenie ich od siatki było takim kluczem do tego, żeby z nimi nawiązać walkę.
Najbardziej taki dramatyczny, czy taki kulminacyjny moment meczu, czy ta długa wymiana przy 18-20 w czwartym secie, no bo to był taki moment, że no gdyby ta długa wymiana została przegrana, no rywalki złapałyby jakiś kontakt, no i tutaj ta groźba tiebreaka by pewnie była dosyć większa niż.
Najbardziej to przy 24-20 dla nas w czwartym secie pytanie komisarza, kto zostaje MVP meczu.
To zwycięstwo na wyjeździe, teraz drugie zwycięstwo wreszcie wyczekiwane na własnym parkiecie. Możemy powiedzieć, że weszła wreszcie ta pewność drużyny.
Znaczy, pracujemy nad tym, na pewno jeśli to utrzymamy, to będziemy na dobrym poziomie grali. Jeszcze dojdzie do nas nasza Białorusinka, która nie może do nas dotrzeć jeszcze, znaczy już jest, ale jeszcze formalnie nie jest. Także trenuje z nami, to na pewno też nam podniosło jakość treningów i takie morale zespołu. Ale no, ja mówię, dzisiaj dziewczyny wykonały kawał dobrej roboty i przez cały tydzień wykonują kawał dobrej roboty i muszą się użerać ze mną jako trenerem i dają sobie radę i potrafią dalej czerpać radość z grania.
Teraz wyjazd do Rzeszowa. Czy jest taka chęć także powalczenia z tymi drużynami z czołówki ligi? Czy dzisiaj czuje pan, że zespół jest gotowy na to, żeby także na takich trudnych wyjazdach sprawić jakąś niespodziankę?
Znaczy ja to czuję, żeby zespół to czuł bardziej. Na pewno jedziemy na bardzo trudny teren, przekonało się kilka zespołów już o tym. A ja myślę, że jak pojedziemy z wiarą i z chęcią do gry, to być może zagramy taki mecz jak na Budowlanych, gdzie mogliśmy się pokusić nawet o jakieś urwanie punktu i gdzie to był naprawdę dobry mecz. Dlatego no, nie skazujmy się, to moje rodzinne strony, także chciałbym się tam dobrze pokazać i mam nadzieję, że to będzie przynajmniej mecz dobrej walki, nie wiem, tego, że dalej będziemy dobrze się prezentować.